Robert wchodzi na serwer znów. Świat z klocków pełen barw. Zwykły dzień dla niego tu. Kolejny blok to nowy start. W jaskiniach szuka diamentów. Lawa płynie gdzieś na dnie. Creeper czai się w zakrętach, ale Robert wie, jak z nim radę dać. Minecraftowy świat nie zna granic. Robert rządzi na swoim mapie. Creepera pokonał. Jaka gratka, bloki lecą, a on wciąż wygrywa. Farmy, krowy i kurczaki, zielona trawa w jego bazie. Przygód nowych jest tu tyle. Każdy dzień to nowe fazy. Nether, End, każda strefa. Robert zna je wszystkie już. Smoki, zombie to nie sztuka, kiedy mieczem macha w dół. Minecraftowy świat nie zna granic. Robert rządzi na swoim mapie. Creepera pokonał. Jaka gratka, bloki lecą, a on wciąż wygrywa.